List do redaktora Mikołaja Orłowa. Radio Moskwa.
Ile piękna w tym kraju, ile ludów, zwyczajów, ile zdarzeń legendą owianych. I te skarby Uralu, i cerkiewki w Suzdalu, to już znam, panie Orłow kochany. Ale dręczy mnie jedno pytanie, jak Katiusza, jak refren bez słów. To pytanie do pana o Tanię, o dziewczynę ze snów. Czy Tania mnie kocha, czy nie? Czy Tania w swym sercu na dnie pamięta ten spacer po nocnym Arbacie i czaj i marożenno je? Ta Tania ma włosy jak wiatr i oczy przepastne jak świat. To wdzięczne zadanie odnaleźć mą Tanię i przesłać mi znak, jeden znak. Ja rozumiem, że w radiu to nie bardzo wypada, by o takich się sprawach mówiło. Ale są takie stany, Mikołaju kochany, kiedy przyjaźń zamienia się w miłość. Więc ustalmy, że pan niby wspomni o bulwarach moskiewskich wśród bzów, a ja wdzięczny dla pana ogromnie będę wiedział bez słów, czy Tania mnie kocha, czy nie, czy Tania w swym sercu na dnie pamięta ten spacer po nocnym Arbacie i czaj i marożenno je. Ta Tania ma włosy jak wiatr i oczy przepastne jak świat. To wdzięczne zadanie odnaleźć mą Tanię i przesłać mi znak, jeden znak. Czy Tania mnie kocha, czy nie? Czy Tania w swym sercu na dnie pamięta ten spacer po nocnym Arbacie i czaj marożenno je? Ta Tania ma włosy jak wiatr i oczy przepastne jak świat. To wdzięczne zadanie odnaleźć mą Tanię i przesłać mi znak, jeden znak.